Cześć kochani, witajcie. Jesteśmy z kolejną wizytą u Henia. Spójrzcie na ten niezwykły żyrandol. Prawdziwe dzieło sztuki, które pamięta jeszcze czasy, gdy światło dawały tylko płomienie świec. Każdy detal, od misternych ornamentów z brązu, po ręcznie malowaną porcelanę, czaszę, to hołd dla dawnego rzemiosła. Taki żyrandol nie tylko oświetla wnętrze, ale też przenosi nas w inny świat, pełen elegancji, przepychu i historii. Zwróćcie uwagę na bogatą rozetę na suficie. Wygląda jak z pałacowej sali balowej. To niezwykły element wyposażenia, to fragment historii, który wciąż żyje i świeci jak dawniej.